Hej, witajcie, z tej strony Antek Kaluh i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, odcinek z Minecrafta, jest ze mną Dewski.
Cześć, cześć.
I dzisiaj, słuchajcie, pokażemy wam, co się zmieniło na naszej wyspie od, od poprzedniego odcinka, a zmieniło się dosyć sporo, ponieważ gramy na tej wyspie ekipą około pięciu osób, co prawda kilka osób jest głównie aktywnych, ale około pięć sześć osób głównie grało razem na tej wyspie. Ym, no i tak, zacznijmy może odtąd, bo tutaj się zmieniło chyba najmniej. Ym, Powiększyła się klatka dla ocelotów, oceloty są nadal dwa. Ym, mieliśmy trzeciego, ale on sobie zniknął, więc w zasadzie to nie potrzebujemy na razie więcej ocelotów, więc ich nie robimy. Ym, mamy też małą farmę kokowinsów. W sumie i tak nikt jej nie zbiera, więc w zasadzie ona jest niepotrzebna. Ym, poświetlaliśmy też tutaj wyspę takimi glowstone'ami. Tutaj pojawił się las i tam są jakieś tam lampy zakopane, one chyba były na ostatnim, choć nie, nie było ich w sumie. Ale to nieistotne, one tutaj nic w zasadzie nie dają, bo to prototypy Sroki, który też gra na tym serwerze. Mm. Dalej tutaj jest wielkie, jakby tu jest posąg i jest takie pomieszczenie, ale tam przyjdziemy później, tutaj macie sklep u Wiesia, więc tam pójdziemy później. No i tak, oczywiście największą zmianą, no może nie największą, ale są czanki, które w ostatnim odcinku blokowaliśmy. Tu była góra i nagle jej nie ma. Tu była też góra i też jej nie ma, bo już skopaliśmy. Tutaj był statek w tym miejscu i wyrównaliśmy ten teren, jak widzicie. No i tutaj był też trochę zaniżony teren, to też go wyrównaliśmy wspólnie. No i w ostatnim odcinku kupiłem owce. No i jak widzicie, tych owiec jest trochę więcej, to jest oczywiście zasługa Deskiego, bo on tutaj dzielnie stał i je rozmnażał. No tutaj niestety krów jest trochę, o właśnie, widzicie, krów się trochę tutaj wtargnęło, ale dlatego, że tu jest ich dużo i one przeskakują jakoś dziwnie, nie wiadomo. No i właśnie kupiliśmy też poza odcinkiem krowy. No i tutaj też Deski zadbał o to, żeby było ich dużo. No i mamy tutaj też skórę i inwestujemy jakby, sprzedajemy tą skórę, z czego też zarabiamy. Jak możecie zobaczyć, ja mam tutaj dwanaście tysięcy siedemset dziewiętnaście dolarków. Deski też ma trochę inne osoby, które grają, ale jeszcze zaraz wam pokażemy, z czego głównie mamy pieniądze. No i tak, tutaj w zasadzie tyle. Jeszcze zmienił się na przykład magazyn, bo o ile skrzynie się jakoś za bardzo nie pozmieniały, to tutaj mamy taką małe pomieszczenie, gdzie przepalamy sobie rzeczy, mamy z piecami hutniczymi, z normalnymi piecami. No i tutaj w zasadzie to nie jest jakaś wielka zmiana, ale ogromna zmiana pojawiła się u nas na farmie. Wykopaliśmy farmę, jak widzicie, na całą szerokość, na całą szerokość wyspy. Wszędzie jest rozkopane, wszędzie jest farma i to jest, słuchajcie, pierwsze piętro. Tutaj wszędzie są ziemniaki. No i głównie tutaj właśnie Deski się zajmował tą farmą. W sumie ze Sroką. W sensie kopaliśmy i budowaliśmy my razem, ale głównie Deski i Sroka chodzą i tutaj to wszystko zbierają. Ja na przykład stawiałem lampki, albo...
Edek, Edek też zbierał.
O, jeszcze Edek, tak, jeszcze Edek tutaj pomagał oczywiście przy farmie. No i tak jak mówiłem, jest to pierwsze piętro, więc jak pójdziemy sobie tutaj, tu jest zejście na drugie piętro.
na którym są marchewki, ponieważ tam były ziemniaki, są marchewki. Tu są jeszcze dynie oraz arbuzy. Na górze jeszcze była trzcina i chyba troszkę pszenicy, ale to już nieistotne. Tutaj jest coś takiego. To jest jeszcze prawie, prawie gotowe, już jest to piętro, tylko brakuje właśnie lampek. Tutaj jak widzicie, tutaj są wszędzie pochodnie, nie ma lampek. Ym, no ale właśnie po na nie trzeba żelazo i z żelazem jest trochę problem. No i tutaj mamy zejście na trzecie piętro, które... O shit. No i tu jest trzecie piętro, gdzie... <laughs> Nie jest ono jest jeszcze do końca skończone. Jeszcze trzeba tutaj, jak widzicie, wyłożyć dirtem. Właśnie z dirtem też mamy problem, bo mamy go trochę mało, dlaczego ca- cały czas trzeba dokupywać. I kupiliśmy już chyba z pięćdziesiąt staków dirta i wszystko nam się skończyło na wyłożenie tych trzech farm. No ale tak to wygląda. No tutaj jeszcze totalnie prawie nic nie ma, jest tylko sufit, no i dirt trzeba wyłożyć, trzeba wylać wodę, lampki zrobić i w sumie tyle tutaj jest. Dodatkowo jest tutaj rozpoczęta, ja zacząłem budować farmę trzciny automatyczną, ponieważ trzcinę też potrzebujemy, zaraz wam pokażę po co. No i dzięki tej farmie zarabiamy głównie pieniądze, bo sprzedajemy te ziemniaki, ale te ziemniaki przydadzą nam się też do czegoś innego, znaczy przydają. Tak samo ta farma trzciny, właśnie potrzebujemy ją dlatego, że właśnie to miejsce, sklep u Wiesia i farma u Władzia, to jest właśnie miejsce, w którym mamy villagersów. Mamy tutaj villagera z niezniszczalnością trzy, z jedwabnym dotykiem, z naprawą, który jest zamieniony z zombiaka, więc tutaj jest za dosyć tanio jest ta naprawa. Mamy też z grabieżą trzy, no i tutaj był z wydajnością pięć, ale mamy tam takiego, co taniej sprzedaje, więc on po prostu... On nie zginął, tylko po prostu zniknął jakoś, nikt nie wie, jak to się stało. Ym, tutaj mamy właśnie z wydajnością pięć trochę tańszego niż tamtego, bo tamten miał jakiś stack, ten ma za dwadzieścia pięć, no i mamy ze szczęściem trzy wieśniaka, więc to jest nawet spoko. Tu jest jeszcze jakiś inny z pogromcą nieumarłych, więc to jest jakoś słaby, nie opłaca się jakby go jakby boostować, ani dawać do takiego oddzielnego pomieszczenia luksusowego, które tutaj pomaga villagerom. No i tutaj mamy farmę Władzia, tutaj są farmerzy, u których właśnie sprzedajemy sobie ziemniaki, dynie, arbuzy i marchewki. No i z tego właśnie mamy emeraldy, no i później za te emeraldy, tutaj mamy trochę emeraldów, za te emeraldy kupujemy sobie rzeczy. No i też właśnie, gdy już kupujemy te rzeczy u villagerów, wystawiamy naprawę i właśnie nie mam żadnej naprawy, więc idę kupić trochę napraw i wystawić, ponieważ wystawiamy naprawy yy, i właśnie ludzie je kupują i z tego też zarabiamy. No i w zasadzie tyle się zmieniło, więc teraz możemy przejść do odblokowywania chunków, słuchajcie. Mam tutaj itemy w tej skrzyni na pięć kolejnych chunków, ale też nie chcemy odblokowywać ich tak nagle jak najwięcej, ponieważ to będzie dużo roboty, wolimy sobie tak jakby po kolei. Co prawda i tak odblokujemy cztery, więc no cztery a pięć to nie jest jakaś wielka różnica. No ale no, więc mamy tutaj rzeczy na pięć chunków, bierzemy na cztery. Tutaj jak widzicie już zaczynamy zbierać na kolejne chunki, ym, ale to w kolejnych odcinkach będziemy odblokowywać. No więc co, chodźmy teraz na slash chunki i wymieńmy sobie to na klucze.
Aha, tutaj już mamy wszystkie klucze odblokowane, więc musimy pójść do tego villagera, który ma klucze od dziesięć do siedemnastu. I tutaj sobie odblokowujemy klucze do czterech kolejnych chunków. No i idziemy na dom. I uwaga, uwaga, tutaj chunk jedenasty odblokowujemy. Okej, słuchajcie, nas... Co? Co to jest? Ja nie mogę. Nasz pierwszy chunk to jest kawałek tego, jak to się nazywa? Woodland Mansion. To z pillagerami. Ja.
Gdzie? Czekaj, czekaj, czekaj.
I mamy więcej ciemnodębowego drewna, które się nam przyda.
O kurwa! Ja.
Ja nie mogę.
Ale to jest piękne. E, czekaj, bo tutaj diaksy są.
Oby tutaj było coś wartościowego.
Ja wiedziałem, że tu diaksy są. Ja tu...
Dobra, ale na razie nie możesz niszczyć, bo cię nie dodałem. Zaraz cię dodam do wszystkich chunków, jak otworzę wszystkie. Dobra, to w takim razie odblokowujemy chunk dwunasty. Okej, nasz kolejny chunk to jest jakiś kanion ogromny. Co prawda jest on na poziomie naszej całej wyspy, więc nie będzie problemu go zrównać. Aczkolwiek no jest tutaj wielka dziura i lawa tu jest. No cóż.
Ja pierwszy spadł.
No nie jest to jakiś super chunk, no ale spróbujmy chunk trzynasty, może on będzie troszkę lepszy. Okej, następny chunk to jest góra ze śniegiem. No więc ją będziemy musieli niestety skopać. Ona się pojawiła w ogóle tamte chunki, tutaj ona będzie teraz z tej strony, ale okej. No to niestety tą górę będziemy musieli skopać. Aczkolwiek nie jest jakaś na mega duża, więc pewnie nie, nie zajmie to jakoś dużo czasu.
Były większe. Ej, czekaj, czekaj, bo tu się lawa wylewa, chodź, bo tutaj las podpali.
Tak. O nie, lawa. Dobra, czekaj, ja ją yy, zrobię tak. Dobra.
Czy ja mogę iść po wiadra, nie?
Już nie ma lawy.
No to dobrze.
Dobra, będzie to trzeba skopać. Trochę tego nie przemyślałem, ale okej. No dobra. Trafił nam się jeden, póki co dobry chunk, dwa takie trochę średnie. No ale jeszcze ostatni chunk, może on będzie jakiś super, nie wiadomo, wiecie, jakiś wystrzałowy. No i kolejny nasz chunk jest znowu zimowy. Mamy tu trochę drzew i będzie go trzeba trochę skopać, ale okej. No to podsumowując nasze chunki dzisiejsze, jest chyba lepiej niż ostatnio, bo nie mamy dużo gór do skopywania, nie mamy statku z wodą, który nam będzie przeszkadzał. No i a propos tego statku, jak widzieliście, mamy tutaj trzy piętra farmy. No i wiecie, tutaj o, ten chunk to był ten ze statkiem, tutaj jest nadal woda w tym. No i kopiąc to, musieliśmy całą wodę zakopać cobblestone'em, a potem wykopać. No i był jeszcze taki problem, że tam był statek w środku, przez co w schodkach i półpłytkach i w ogóle były właśnie, była woda, przez to trzeba było je niszczyć, potem zakopywać, potem znowu odkopywać, no i był trochę problem z tym, no ale jak widzicie, nam się udało. Dodatkowo teraz będziemy chcieli tą farmę powiększyć na te kolejne chunki, które tutaj nam się odblokowały w tym odcinku. No więc a teraz tutaj deskiego dodam do wyspy i sobie razem zlutujemy jakby to Woodland Mansion. To nie wiem, ten kod jest nawet spoko, jakby go gdzieś odbudować sobie na wyspie, albo go zostawić, to taki trochę Sfinks.
Zostawimy go.
Zostawimy go, okej, no to możemy go zostawić, tylko tam go odbuduj.
Ym, to myślę, że możemy skopać to całe Woodland Mansion, bo w zasadzie to nic tu nie ma. A z tej strony co jest? A to jest już wyjście. No, trafił nam się taki kawałek jakby już przy wyjściu, więc tutaj kawałek czanka i tak nie jest tu Woodland Mansion. Ale zawsze coś. Fajnie. Będziemy mieli przynajmniej takiego fajnego kota na wyspie. No i jeszcze nie powiedziałem, właśnie mamy beacon. Co prawda, i jakby mogę wam pokazać. Najwyżej szkło zaraz przedstawię. On ma tylko jedną piramidę, słuchajcie, i mamy tylko szybkość jeden, ponieważ nie stać nas na tyle bloków na razie, żeby zrobić taką dużą piramidę. Ale mamy tych villagerów, jak widzieliście, więc mam zamiar zrobić, znaczy wspólnie mamy zamiar zrobić właśnie farmę żelaza i gdy będziemy mieli farmę żelaza, to wtedy będziemy mieli żelaza dużo i mamy zamiar zrobić większą piramidę i sobie jakiś tam y, enchant zrobić, w sensie efekt. Dałem potkę i dajemy mu jabłko. Pięknie, mamy villagera kolejnego. Jakby mamy już villagerów, ale tego zombiaka opłacało się jakby zrobić, ponieważ u niego będą tańsze ceny, więc jakbyśmy mieli coś fajnego u niego, to jak najbardziej jest to opłacalne. Teraz trzeba go tylko tam przetransportować, więc idę po łódkę w takim razie. Dobra, pytanie jak tam wjechać. Dobra, to jest w sumie na niskim poziomie, więc wjedziemy tam bez problemu. Powinniśmy tam w sumie wjechać. Jedźmy, halo, halo, proszę skręcać. No dobra, musimy to rozwalić. Teraz tutaj bym sobie rozkopał. Pięknie. I teraz trzeba tu wjechać jakoś z nim. Te dywaniki przeszkadzają. Dobra. Mamy kolejnego villagera, który póki co jest nikim. W sensie nie ma profesji. Ym, ale no będzie musiał mieć. Ale jest uleczony z zombiakiem, więc będzie miał tańsze ceny, więc fajnie by było jakiś dorwać fajny enchant, który jest drogi, a u niego będzie tani. Tylko jeszcze nie wiem, co by mogło być. Ewentualnie nie enchant, tylko no nie wiem w sumie, co by można było u niego ogarnąć. No i to będzie na tyle w tym odcinku. Pokazałem wam zmiany, odblokowaliśmy kilka chunków. No i też skopaliśmy tutaj Woodland Mansion razem z Devskim. Mam nadzieję, że się wam podobał. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z nowymi filmikami. No i łapkę w górę, jeśli film się spodobał. No i to będzie na tyle. Do zobaczenia i cześć!